Te błogosławieństwa i te biada, które usłyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, to jest takie wyzwanie dla naszego umysłu, wyzwanie dla naszej wiary, no bo jednak trzeba się zastanowić, pomyśleć, o co tutaj w tym wszystkim chodzi. To jest trudne, jak to gloryfikacja tych wszystkich trudnych sytuacji, a jeżeli mamy w życiu, że tak powiem, fajnie i dobrze, no to raptem słyszymy, że nam biada. I dosłowna lektura może nas doprowadzić do wyciągnięcia niewłaściwych wniosków, bo można by pomyśleć, że najlepiej to jest nic w życiu nie zmieniać. Najlepiej żyć tą starą biedą i żeby im gorzej, tym lepiej. O właśnie, im gorzej, tym lepiej. Że to jest właśnie taka idea Jezusa z tego dzisiejszego kazania wygłoszonego na równinie. Jakby ludzkie cierpienie było jakimś szczytem, jakimś celem dla każdego z nas. Jednak jest to bardzo złe zrozumienie dzisiejszych słów Pana Jezusa i w sposób rzeczywiście uzasadniony rodzi w nas taka dosłowna interpretacja, jakiś opór, czy nawet bunt. Te boskie życzenia szczęścia istotnie przeczą zdrowemu rozsądkowi. No bo jak tu być teraz szczęśliwym, bo jestem biedny? Mam być szczęśliwy, bo jestem nieszczęśliwy. Mam być szczęśliwy, bo mnie prześladują. Mam być szczęśliwy z powodu wszelkiego rodzaju nieszczęść. Czy to znaczy, że powinienem pragnąć biedy, tragedii w swoim życiu, wszelkich nieszczęść, odrzucenia, a może i prześladowania? A może sam powinienem wejść w grono ludzi, którzy będą mnie prześladować? Może powinienem pojechać do kraju arabskiego, wyjąć Biblię, różaniec i na głos się modlić albo mówić o Jezusie. Niech mi głowę obetną, to wtedy jest właśnie rzecz najważniejsza, którą mogę w życiu zrobić. Czy to o to chodzi Jezusowi? Czy to chodzi o to, żebym nie miał nic i spał pod mostem nad Wisłą? Przecież jest tyle dobrych rzeczy i wspaniałych, których mógłbym doświadczyć. Czy Bóg mi tego zabrania? Czy jakakolwiek, nawet najmniejsza radość i przyjemność jest złem w Jego oczach? Popatrzmy, że to, co jest dobre, wiąże się zawsze z jakimś cierpieniem. Nie można osiągnąć jakiegoś dobra w sposób łatwy, bez jakiegoś wysiłku. To jest po prostu niemożliwe. Nawet jeżeli ktoś próbuje osiągnąć pokój, popatrzmy, że czasem o ten pokój się walczy.
O ten pokój czasem trzeba zapłacić. Żeby ten pokój mógł zaistnieć, czasem wielu ludzi musi z wielu rzeczy zrezygnować, bo życie w pokoju jest większą wartością niż wiele rzeczy, które posiadamy. Pan Jezus chce nam pokazać, że jest pewna droga do rozwiązania problemów w naszym życiu i ona będzie prowadziła przez te błogosławieństwa. Friedrich Nietzsche, niemiecki filozof, on zarzucał Panu Jezusowi, że on popiera słabość, biedę, przeciętność, że Ewangelia i chrześcijaństwo to jest moralność dla niewolników, że człowiek wolny, człowiek inteligentny nigdy nie przyjmie chrześcijaństwa, bo chrześcijaństwo jest nie do przyjęcia przez człowieka, który używa rozumu. Twierdził, że chrześcijaństwo obiecuje niebo, podtrzymując niesprawiedliwość na ziemi. Że przyjmijmy wszelkie zło, hurra, to jest coś wspaniałego, ale w niebie, o, to tam to dopiero będziemy mieli radość. A tu im gorzej, tym lepiej. Popatrzmy, że Pan Jezus nigdzie nie chwali ubóstwa, nigdzie nie chwali płaczu, nigdzie nie chwali smutku, nigdzie nie chwali głodu, nigdzie nie chwali cierpienia, nie mówi chodźcie głodni, a wtedy będziecie radośni. No nie o tym Pan Jezus mówi. Nie mówi oddajcie wszystko, co macie, a potem się uśmiechajcie, bo to jest najwyższa droga do szczęścia. Patrzmy, że Pan Jezus najpierw mówi o tym, że Jego miłość jest w pierwszym rzędzie ukierunkowana na tych ubogich, chorych, cierpiących, nieszczęśliwych. Że oni są najbliżej serca Boga. To jest pierwsza rzecz. Bóg kocha człowieka ubogiego, a nie ludzką nędzę. Bóg nie pragnie naszego głodu. Popatrzmy, że sam rozmnaża chleb, przemienia wody w wino. Sprawia, że ma miejsce cudowny połów ryb. Gdyby Jezus chciał, żeby ludzie byli głodni, to by powiedział: o, błogosławieni jesteście teraz ubodzy, głodni, nieszczęśliwi i spragnieni. Przez 3 dni żeście mnie słuchali. Idźcie w pokoju, głodni do waszych domów, mdlejcie po drodze, umierajcie. Cierpienie wynikające z głodu i z pragnienia niech wam towarzyszy, wtedy będziecie szczęśliwi. Ba, nie jedzcie jeszcze przez kolejne 3 dni, wtedy niebo się dla was otworzy. Nic takiego Pan Jezus nie mówi. Więc od razu pyta, macie tu coś do jedzenia? Albo mówi do apostołów, to wydajcie im jeść, no zróbcie coś.
Biada, które Pan Jezus kieruje do ludzi, to jest biada do tych, którzy sprowadzają na człowieka biedę, którzy sprowadzają na człowieka nieszczęście. To jest biada do tych, którzy są syci kosztem głodu innych. To jest biada dla tych, którzy są radośni, bo spowodowali płacz u innych. To jest biada dla tych, którzy sami potrzebują pochwał, oczekują pochwał w sposób kłamliwy i gardzą prawdą. To dla nich jest to biada. Chcąc więc przybliżyć się do tajemnicy błogosławieństw, musimy przede wszystkim przybliżyć się do dekalogu, do 10 przykazań. Zauważmy też, że te błogosławieństwa nie są nowymi przykazaniami. Pan Jezus nie mówi, że teraz poza jeszcze 2 przykazaniami miłości, 10 przykazaniami Bożymi, teraz musicie jeszcze przyjąć na 100% te błogosławieństwa. To jest droga wyższej doskonałości. To jest wyższy poziom, na który mogę wejść, na który Bóg mnie zaprasza, żeby dostrzec w tym, co jest złe, obecność Pana Boga. Popatrzmy, że człowiek często w tym, co jest złe, dostrzega, że Pana Boga jednak właśnie nie ma, ponieważ spotkało mnie coś złego, to Boga nie ma, ponieważ jestem chory nieuleczalnie, to Boga nie ma, ponieważ przyszło jakieś nieszczęście, śmierć dziecka, to Boga nie ma. Przyszła wojna, to Boga nie ma. Niemcy pozamykali, pomordowali ludzi w obozach koncentracyjnych, to Boga nie ma. Tak Żydzi uznali, że Boga nie ma. Ci, którzy tam siedzieli, mówili, Boga nie ma, bo gdyby był, to by Jahwe wziął nas w obronę. To by nie pozwolił, żebyśmy cierpieli. A my staliśmy się jak te starotestamentalne zwierzęta, które były składane w ofierze. Tak i my teraz idziemy na całopalenie do tych pieców krematoryjnych. Żeby zrozumieć Boga, trzeba jednak też popatrzeć na te błogosławieństwa i zauważyć, że jest to droga, którą idzie Pan Jezus. Podczas swojej męki Pan Jezus nie stawia oporu tym, którzy Go oskarżają, którzy Go krzywdzą, którzy Go krzyżują.
Jezus nie posługuje się przemocą, chociaż mógłby. Mówi, że Jego królestwo nie jest z tego świata. Gdyby było z tego świata, to by Jego aniołowie bili się za Niego. Ale gdyby Pan Jezus zechciał, to i w tamtej sytuacji znalazłby sposób na wyjście z tej trudnej sytuacji. A jednak tego nie robi. Popatrzmy, że nie popada też w rozpacz, jakieś poczucie rezygnacji czy obojętności. Nawet w tamtej sytuacji, tak trudnej, pokazuje człowiekowi, jak bardzo go kocha, jak wielką godnością człowieka obdarza, jak do końca w obliczu swojej męki walczy o człowieka, rozmawia z Żydami, którzy go oskarżają, zadaje im pytania, rozmawia z Piłatem. Nie mówi, o, róbcie co tam macie robić, ja nie chcę z wami rozmawiać, chcę już to mieć za sobą. Nie. Pan Jezus konfrontuje się z tym wszystkim. Próbuje jeszcze ratować człowieka, choć dla niego ratunku już nie ma. Mahatma Gandhi był pod wielkim wrażeniem Ewangelii, był pod wielkim wrażeniem błogosławieństw, które wypowiada Jezus. On, który walczył o wolność, o równość pomiędzy ludźmi, o szacunek, o godność do człowieka, był niezwykle zachwycony Ewangelią. Był niezwykle zachwycony tymi błogosławieństwami, szczególnie. I wiecie co? I on mówi, że jest bardzo zdziwiony, że tego nie widzi w wyznawcach Chrystusa. Że chrześcijanie nie żyją tymi błogosławieństwami. Jakoś tego nie widać, powiedzmy w tych iluś tam wiekach tradycji chrześcijańskiej, że tego nie widać dziś. Warto się zapytać, czy to widać w moim domu, w mojej rodzinie, w moim życiu. Może tego nie widać, tych błogosławieństw. No może bardziej bliskie jest mi to biada niż te błogosławieństwa. Słowa Jezusa odnoszą się zarówno do stanu naszego obecnego teraz, <clears throat> jak i pokazują nam drogę na przyszłość. Że ja mogę dzisiaj stać się człowiekiem błogosławieństw. Jest trudne, ale mogę się nim stać. Albo mogę marzyć o tym, żeby stać się tym człowiekiem błogosławieństw. W przyszłości, jeszcze dziś do tego nie dorastam. Jeszcze dziś trudno jest mi przyjąć tę drogę, ale tak bardzo bym chciał. Bo droga błogosławieństw to jest droga wyciągniętych dłoni.
Patrzmy, że Trójca Święta, Pan Bóg, który jest jeden w trzech osobach, to tam są właśnie, można tak powiedzieć obrazowo, trzy osoby, które mają wyciągnięte ręce i nawzajem siebie obdarowują. I teraz z tego ich obdarowywania również jest obdarowywanie nas. Czym nas obdarowują? Znaczy, czym siebie obdarowują? Miłością. Czym obdarowują nas? Miłością. I tym wszystkim, co z tej miłości będzie dalej wynikać. Zatem Pan Bóg ma do nas wyciągniętą dłoń i obdarza nas miłością. Co to znaczy dla nas? Że my również w taki sposób powinniśmy żyć. Dzisiaj zbyt często jest zaciśnięta pięść, a zbyt mało jest tej wyciągniętej dłoni. Może zbyt często jest wyciągnięta dłoń, żeby wziąć, a zbyt rzadko, żeby dać. Zbyt rzadko wyciągnięta jest dłoń do zgody. Dłoń, którą możemy pomóc, a bardziej jest dłoń, która raptem by chciała zaraz jakoś tak zacisnąć. Niektórzy mają właśnie taki problem, że jak mają coś dać, to od razu im masz cała ręka aż drży i się zaciska, bo musi coś zrobić. Zaciska to, co tam ma. Tak trudno jest rozkurczyć tę rękę i się podzielić, dać komuś, dać siebie najpierw. Bo Bóg najpierw daje siebie. Jezus najpierw daje siebie ludziom, głosi im Ewangelię, a potem ich karmi. A my popatrzmy, że dzisiaj łatwiej jest kogoś może nakarmić, niż z nim być, dać komuś siebie. Dzisiaj tak narzekamy i marudzimy, o kiedyś to było inaczej, w domu, w rodzinach i tak dalej. Ale jeżeli najpierw jest najważniejsze dać, a potem dopiero być, no to nie będzie wspólnego obiadu. Może w niedzielę się uda spotkać. To nie będzie wspólnego spaceru, czy wspólnego filmu, czy jakiegoś innego spędzenia czasu, no bo najpierw trzeba dać. Trzeba dać, dać, dać i dać. A Jezus mówi, najpierw trzeba być. I ci ludzie też przy Nim są. Najpierw przy Nim są, popatrzmy, przez 3 dni Go słuchają. Pomimo tego, że nie mają co jeść, oni chcą być przy Nim. I nieważne, że nie mają, chcą przy Nim być. I potem z tego, gdy przy Nim są, okazuje się, że dostają to, co jest im potrzebne. To jest również nauka dla nas, że dostaniemy to, co jest dla nas potrzebne, jeśli będziemy trwać przy Bogu. Amen.